Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Siemano, Mateusz Mściwujewski, MMA, bądź na bieżąco, a razem ze mną nokautujący Dawid Malczyński. Siemano.
No, jeszcze nie nokautujący, ponieważ było to TKO.
TKO.
Siemaneczko, witam wszystkich.
Ale pokazałeś naprawdę bardzo mocne uderzenie na hejterze.
Dziękuję.
Planowane uderzenie, tak to miało wyglądać, czy inaczej sobie to właśnie wyobrażałeś tą walkę?
Miałem mu wyrzucić nogę do śmieci wewnętrznym low kickiem, dostał trzy takie piekielne. Strasznie się z tego cieszę, bo ja tylko na tych sparingach, w tych ochraniaczach to kopałem, a tutaj po prostu powiedziałem sobie tak, jak się odważę kopnąć, to już będę z całej siły napierdalał. I kopałem, widziałem już, że kuleje. Raz dostał, zatańczył, 10 sekund potem dostał, upadł. Koniec walki.
Bardzo szybko właśnie ostatnio te twoje pojedynki się kończą, ostatnio z Pączkiem, teraz. A powiedz mi, kto był cięższym przeciwnikiem, hejter czy Olejnik?
Olejnik. Hejter. Hejter, bo z Olejnikiem ta presja dopiero w klatce do mnie doszła, a z hejterem od 18.
Właśnie, ty chyba nawet coś w oktagonie powiedziałeś, że czułeś tą presję właśnie tego.
Demony, kurwa, wracały, nie? Naprawdę było bardzo źle. Ja wszystkim dookoła mówiłem, że jest stresik, ale było kurwa źle. Ja mówiłem cały czas, że idę siku, a chodziłem do kibla, siadałem i...
Nie obawiasz się właśnie tego teraz, że te demony wróciły?
Dlatego przerwa, dlatego długa przerwa i praca z głową. To nie o to chodzi. Ja pierdolę te pieniądze, stary, jeżeli ja mam znowu chodzić jak zombie i bać się ten. Głowa jest najważniejsza, nie? Naprawdę. Jak uznam, że jest dobrze, to lecimy. W tym roku myślę, że już nie walczę.
W tym roku nie?
Tak, 9. miesiąc jestem w ostrym treningu pod walkę. 10 tysięcy urazów, stary, nie? Ja nie jestem w stanie ciężko trenować, chociaż bardzo chcę.
No tak, bo przyda się przerwa po takim okresie przygotowawczym długim. Słuchaj, ty wskoczyłeś na klatkę, pokazałeś słynny znak, chcesz walki, chcesz teraz walki o pas.
Trochę się podjarałem. Znaczy, jeżeli federacja da mi zawalczyć o pas, to to wezmę. Ale chyba już nie w tym roku, naprawdę, mam dosyć. Ja chcę, nienawidzę tego. Ja chcę zapomnieć o tym, pokochać na nowo i zatęsknić od nowa.
No to też jest chyba w tym ważne właśnie. Posiadacz pasa nie zmienił się, przed chwilą skończyła się walka Wiewióra z Krychą. Wiewiór w swoim stylu pokonał Krychę. Tego właśnie się spodziewałeś, że Wiewiór wygra z Krychą, czy myślałeś może, że pas zmieni się?
No, sądziłem, że tak będzie wyglądać, chyba że Krycha zrobiłby coś bardzo dziwnego, to mógłby wygrać.
Cieszysz się, że Wiewiór wygrał tą walkę i że to on ma ten pas i może będziesz właśnie kolejnym pretendentem.
Obu lubię tak bardzo, gratuluję zwycięzcy, później sobie obejrzę walkę.
Mhm. Słuchaj, no to dobra, ja ci obiecam krótki wywiad, dziękuję ci bardzo i...
Dziękuję mordo, naprawdę, doceniam.